Cześć Wam. Dzisiaj mamy niedzielę, szóstego września. Dzisiaj będzie taka cicha, szybka akcja. Ja idę sobie kopać podławę fundamentową, tak żeby tam sąsiadów nie denerwować, że w niedzielę coś robię. A później żona przyjdzie, czy syn, to zobaczymy. I zrobiłem sobie rzut, pomierzę wszystkie przekątne jeszcze raz, długości, czy się zgadzają, czy dobrze jest stopa kominowa, czy dobrze, dobrze są słupy. Żeby być pewnym i spać spokojnie, że przy wylewaniu później, żeby się nie okazało, że coś jest nie tak. No i łopatujemy. E, wczoraj... Wczoraj to było? Tak, wczoraj. E, przyszedłem wieczorem i obsypałem deski, żeby to się troszeczkę uleżało. Zajęło mi to godzinkę. No i dzisiaj zaczynamy, mamy pięć po, zacząłem równo o dziesiątej. Chcę zobaczyć, ile to mi zajmie. No będzie z przerwami, tak jak mówiłem, później będziemy przekątne mierzyć. Ale powiem wam w godzinach, ile mi to zajęło. Dzisiaj za bardzo nie będę miał czasu później po południu. Ale sumuję później godziny, które, które kopałem. No akurat u mnie jest bardzo fajna ziemia, to też ma znaczenie, jak się będzie kopało. Także złopatujemy dalej. Dobra, zmierzyliśmy. I tak naprawdę tylko na jednej ściance tej przedniej mam niecały centymetr różnicy na, na, na szalunku, jeśli chodzi o, o, o długość. Jest tutaj też gru, grubości sznurków, ale nawet niecały, tam chyba osiem milimetrów było. A tak przekątne wychodzą idealnie. Także kopiemy dalej. Jest jedenasta dziesięć. Ja mam wykopane tak naprawdę yy, jakieś trzy siódme, trzy siódme yy, samego domu bez garażu. No i mamy godzinę dwunastą trzydzieści. Yy, dom, dom prawie wykopany. Tutaj jest troszeczkę przegłębiłem, bo coś w jakiś kołek był wbity i czarna ziemia była, także wykopałem tą czarną ziemię. Yy, nie jest jakby do, wykopane do samego spodu. Yy, tak jak ma być doraźnie, jest, jest jakieś siedem, max do dziesięć centymetrów wyżej, bo w razie jakby padał deszcz, to ja sobie później wybiorę. Tu jest jeszcze nie wykopane do końca e, pod fundament domu, czyli ta, ta jedna ściana. Tu jest wykopana cała. No i tutaj garaż, chłopaki kopali troszkę z moją żoną. To też jeszcze do, do poprawki jest. Także dziesiąta, wczoraj godzina, jedenasta, dwunasta, to mamy trzy i pół godziny mojego kopania i godzinkę kopania żony, to jest cztery godziny. No i e, policzę jako pół godziny Eee, pół godziny chłopaków to jest cztery i moje pół to jest pięć godzin na tą chwilę kopania. I myślę, że zejdzie mi jeszcze tutaj z dwie godzinki, żeby wykopać na, na gotowo. To, to będzie siedem godzin łącznego kopania. Ale no trzeba przyznać, że bardzo, bardzo fajna ziemia. Lekko się kopie. No na, te, na, te, na to, co wykopałem, to tak naprawdę znalazłem trzy kamyczki wielkości kurzego jajka i to wszystko. A tak bez użycia praktycznie nogi można kopać. Tak naprawdę mojej pracy, pracy dzieci i mojej żony sumarycznie to, to co widać, to jest pięć, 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 siedem godzin całe. Ale jeszcze będę musiał przegłębić. Patrzyłem, no to w niektórych, niektórych miejscach po dziesięć centymetrów, ale z reguły tam koło piątki, także jeszcze z godzinkę mi pewnie zejdzie jak nie lepiej. No i co, będziemy mieli przygotowane pod chudziaka. Yy, kierownik budowy chce zobaczyć wykop, także sumiennie do tego podchodzi. Na każdym etapie chce, chce być zobaczyć. Yy, tak naprawdę w jednym miejscu, to co mówiłem tutaj, było jakieś przegłębienie, tam jakiś kołek był bity chyba i był czarnoziem, także wykopałem więcej. A to już chyba mówiłem i po prostu chudziakiem to zasypię. No i to wszystko. Nudny film. No ale z taką informacją, ile to można zrobić, po, po, pod warunkiem, że będzie fajna ziemia, tak jak u mnie, czyli piach. Praktycznie zero kamieni, trzy kamienie na krzyż wielkości jajka. No w glinie pewnie by to zajęło trzy razy tyle. Także pozdrawiam i do następnego.